Rozdział siódmy Fortnite rozpocznie się już dwudziestego dziewiątego listopada wraz z zupełnie nową mapą przejętą przez siódemkę, SpongeBobem, Ninjago, strefą w różnych kształtach, sterowanymi busami restartu, surfowaniem i wieloma innymi rzeczami. Nowy rozdział oznacza zupełnie nową wyspę i tym razem nosi ona nazwę Hera. W mitologii greckiej Hera była boginią małżeństwa i opiekunką kobiet, a także żoną i siostrą Zeusa. Co bardzo ciekawe, Hera jest matką chrzestną Artemidy, a taką właśnie nazwę miała wyspa rozdziału trzeciego, która w całości była sekretną bazą siódemki. Także nie chcę nic mówić, ale być może w rozdziale siódmym sytuacja się powtórzy. Ponadto dostaliśmy mnóstwo teaserów nowej mapy, a na pierwszym z nich ujrzeliśmy tajemnicze koordynaty, jako iż sygnał pochodził z trzydziestu czterech stopni na północ i stu osiemnastu na zachód. Jeśli podstawiliście te koordynaty na mapę, zabiorą was one prosto do legendarnego znaku Hollywood w Los Angeles. Dzięki temu dowiedzieliśmy się, jaki będzie motyw nowego rozdziału i zostało nim zachodnie wybrzeże U S A. Obejmuje ono stany takie jak Kalifornia, Oregon i Waszyngton. Wiemy, że na mapie znajdzie się miejscówka kasyna Las Vegas w Nevadzie oraz innych stanów Ameryki. Między innymi ujrzymy miejscówkę Area pięćdziesiąt jeden, czyli tajnej bazy wojskowej U S A znajdującej się na pustyni, która zdobyła sławę dzięki teoriom o rzekomo ukrywanym tam U F O oraz obcych. A skoro wspomniałem już o pustyni, to Shina dał nam znać, że na sto procent biom pustynny będzie częścią świeżej wyspy. W tym samym czasie otrzymamy gigantyczny diabelski młyn. Mogliśmy go zauważyć w trailerze eventu Zimobicia, co oznacza, że większość klipów, które ujrzeliśmy, pochodziło z mapy rozdziału siódmego. Ja już nie mogę się doczekać, by na niej pograć. A pierwszy sezon nowego rozdziału nosi nazwę Pacific Break, ale oprócz koła strachu w Fortnite najpewniej zobaczymy Gambler Shotguna. Aktualnie nie wiemy, jak będzie on działał, natomiast na dziewięćdziesiąt dziewięć procent strzelba ta będzie związana z miejscówką kasyna. Obstawiam, że całość opiera się na zasadach rosyjskiej ruletki, przy czym będziemy mieli jakiś procent szans na wystrzelenie pocisku we wroga. Dalej powróci ulubione leczenie z rozdziału trzeciego w składzie med mgiełka, shield cake i pizza. Kolejną bronią, jakiej możemy się spodziewać w rozdziale siódmym, jest Deadeye Assault Rifle. Przypuszczam, że będzie to pewien kolejny wariant M-ki na wzór karabinu M K siedem, karabinu iglicowego czy karabinu holoskręt. Tęskniliście za pociągiem? Ja też nie, ale w nadchodzącym rozdziale czeka je spory redesign. A to dlatego, że dodano do plików gry nowy prototyp tramwaju, który prawdopodobnie zastąpi pociągi. I miejmy nadzieję, że tramwaje będą jakkolwiek użyteczne w przeciwieństwie do pociągu. Zmiany dotkną nie tylko szynowych przyjacieli, ale i również busy do restartu. I posłuchajcie mnie teraz uważnie. Od startu nowego rozdziału będziemy mogli jeździć reboot vanami po mapie, a także sami będziemy mogli się odrodzić. Dobrze słyszycie, począwszy od dwudziestego dziewiątego listopada grając solo będziemy w stanie sami się odrodzić. Ale to nie wszystko, ponieważ Epic pracuje również nad mechaniką elektryczności. Według Lolo funkcja ta będzie środowiskowa, podobnie jak ogień w chapterze czwartym. Elektryczne pole będzie spowalniać ruch gracza i bezpośrednio zadawać obrażenia zdrowiu. Oprócz graczy elektryczność może uszkadzać także pojazdy i budynki oraz pozyskamy ją z generatorów na mapie lub wystrzelimy z nadchodzącej broni Electric Tendril Gun. Nie myślcie jednak, że to koniec, gdyż do Fortnite nadchodzi Setna wersja tarczy. Leakerzy wskazują, że armor ten będzie zapewniał nam między innymi odporność na granaty i wiele więcej. Patrząc na to, że w nowym rozdziale nie będzie medalionów, być może tarcze będą ich zamiennikiem. Jak wiecie, każdy rozdział Fortnite zaczyna się u boku potężnej kolaboracji, dlatego tym razem nie może być inaczej i przedstawiam wam Kill Bill. To najbardziej oczywista współpraca, którą ujawniło samo Fortnite podczas eventu Zero Hour. Ponadto zarówno Quentin Tarantino, jak i Uma Thurman pojawili się na czerwonym dywanie przy okazji premieru Chapteru siódmego. Mam tylko nadzieję, że pannę młodą zobaczymy w karnecie, bo prezentuje się ona kozacko. Ale ale dla łowców darmowych skinów też znajdzie się prezent. W związku z tym, że każdy gracz, który zaloguje się do Fortnite między dwudziestym siódmym listopada a pierwszym grudnia, otrzyma do swojej szafki skina Yuki Yubari zupełnie za darmo. Darmowa jest także jej siostra, czyli Gogo Yubari. Choć za zero złotych zdobędą ją wyłącznie mieszkańcy U S A, którzy wybiorą się do kin na film w weekend otwarcia. Także my niestety musimy obejść się smakiem. Oczywiście sam skin trafi do item shopu w późniejszym terminie. I zapomniałbym, że współpraca ta przyniesie do Fortnite nową broń w postaci długo wyczekiwanych Uzi. Powróćmy do nowej mapy, bo wspomniałem wam o znaku Hollywood, który jak się okazuje zostanie zmieniony w świecie Fortnite na Battlewood. I nie powiem, jest to nawet zabawne. Sam czerwony dywan poskutkował wrzuceniem przez Fortnite krótkiego filmu, dającego nam pierwsze spojrzenie na nowe lokacje. Pierwszą naszą miejscówką jest swego rodzaju Downtown L A, jaka idealnie wpisuje się w motyw nowego sezonu. Mamy tutaj budynek kina, palmy porastające przy drodze, czy tak zwane drogi wiaduktowe. Dalej widzimy następne miejsce, czyli ogromny budynek z basenem, kilka sklepów i dziwne fioletowe coś. A gracze spostrzegli, że jest to jeden do jednego droga Las Vegas Strip oraz naszym finalnym miejscem okazał się być park wodny. Ale zanim przejdziemy dalej, przypominam, że ten kanał można subskrybować, bo nie mam bladego pojęcia, dlaczego wciąż ponad osiemdziesiąt procent z was tego nie robi. Oraz pamiętajcie o wpisaniu kodu iPowered w sklepie przed kupieniem karnetu na nowy rozdział. A teraz wam mogę powiedzieć, że do rozdziału siódmego tak naprawdę doprowadził nas wielki wybuch. Bo widzicie, po implozji punktu zerowego utworzyło się całe nieodkryte omniwersum. Jedną z rzeczywistości, jakie mijaliśmy, była ta z pozoru nieistotna zielona rzeczywistość. Lecz gdy się bliżej przyjrzymy, spostrzeżemy palmę odpowiadającą zachodniemu wybrzeżu, U F O nawiązujące do Arei pięćdziesiąt jeden, tablicę z karkołomnego kina zapowiadającą event godziny zero, a także diabelski młyn ze zwiastunu Zimobicia. Oraz uwierzcie mi, to nie może być przypadek. Jeśli chodzi o kolejne współpracę, już w pierwszy dzień sezonu swoją obecnością zaszczyci nas Lego Ninjago. Jak wskazuje Lolo, kolab z Lego Ninjago będzie zawierał cztery moce żywiołów, takie jak ogień, lód, elektryczność oraz ziemię. I będziemy mogli ich używać w trybie Lego. Co więcej, wspomniany update wprowadzi do Fortnite smoki. Mają być one przeogromne, a także posiadać dźwięki latania bądź dźwięki lądowania. No i oczywiście skiny, którymi na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będą Zane, Kai, Jay oraz Cole. Shina zauważył też na oficjalnym keyarcie nunchaku błyskawic trzymane w ręce przez jedną z postaci, więc bardzo prawdopodobne, że będą one nową bronią na polu bitwy. Mam tutaj jakichś fanów Arcane? Bo jeśli tak, to jestem przekonany, że już dawno straciliście nadzieję na powrót Vi oraz Jinx do Fortnite.
Natomiast to się wkrótce zmieni, gdyż Hypex rzucił nam prawdziwą bombę. Otóż Jinx wraz z Vi oficjalnie powrócą do item shopu w rozdziale siódmym po ponad tysiącu trzystu dniach nieobecności. Kolejną potwierdzoną współpracą został Playboi Carti. Na pewno otrzyma on w grze swojego skina, czy między innymi Jam Track wraz z emotką powiązane z utworem Evil Jordan. Ostatnio skarbnicą kolabów został Blitz Royale i wygląda na to, że teraz nie będzie inaczej, bowiem nie tylko Epic Games pracuje nad nową mapą do tego trybu, ale pojawi się na niej punkt orientacyjny P B C, nawiązujący do Playboi Cartiego. Po latach omijania przez Fortnite kontrowersyjnych tematów, Epic Games potwierdziło współpracę z Harrym Potterem. Słysząc to, nie jeden z was wpadł w zachwyt i powiedzmy sobie szczerze, dla wielu z nas jest to spełnienie marzeń, bo mimo wszystko Harry Potter jest jedną z najbardziej legendarnych serii ever, wypełnioną magią, dużą ilością nostalgii i miłości do głównych bohaterów. Natomiast ostatnie lata pokazały, że Harry Potter nie jest już tylko opowieścią o magicznym świecie, a tematem rozgrzewającym publikę do czerwoności. Dlatego jestem ciekaw waszych opinii na ten temat. Gdybyście potrzebowali czegoś z większym bajkowym vibe'em, to Hypex przekazał nam, że w rozdziale siódmym będzie miała miejsce kolaboracja ze SpongeBobem oraz szczerze liczę na to, że Epic Games zrobi ją w formie mini sezonu takiego jak teraz. Wyobraźcie sobie tylko mapę w stylu Bikini Dolnego z domkami SpongeBoba, Squidwarda czy restauracją Krusty Kraba. Byłoby to coś epickiego, tak samo jak powrót siódemki, który jak bardzo dobrze wiecie wydarzy się już za kilka dni, a my dostaliśmy kolejne informacje na ich temat. Po pierwsze, w trakcie trailera skina Tylera The Creatora w tle przewinął się bus bojowy siódemki z rozdziału trzeciego. Po drugie, na I R L evencie w Los Angeles, w miejscu gdzie twórcy grali w nowy sezon, było widoczne gigantyczne logo siódemki. Aczkolwiek to nic w porównaniu do oficjalnego keyarta nowego rozdziału z dopiskiem. Wyspa ma nowy problem i to duży. Na pierwszym planie za sterami widzimy postać najprawdopodobniej będącą skorumpowanym członkiem siódemki o nazwie The Traveler. Według mnie jest to nasz nowy złoczyńca ostatniej rzeczywistości, jako iż zamiast głowy w jego hełmie znajduje się złota kostka Kevin, używana wcześniej w rozdziale drugim przez królową Kostę. Warta uwagi jest stacja dowodząca za postacią, która skrywa w sobie nie tylko logo siódemki, lecz jeszcze symbol urojonego reżimu, kapsułę przybysza lub blimpy U R z chapteru trzeciego. Nie wspominając już o tym, że N P C reżim został ponownie dodany do plików gry w ostatnim update'cie oraz tekstury jej hełmu otrzymały drobne poprawki, więc istnieje szansa, że reżim po ponad trzech latach nieobecności powróci. Z grupą naszych ulubionych postaci powiązane są ogromne zmiany w działaniu burzy, bowiem w rozdziale siódmym burza nie będzie już okręgiem jak do tej pory, a będzie miała różne kształty, co z pewnością zwiększy dynamikę meczu. Kilka dni temu Fortnite dosłownie na godzinę włączyło strefę w kształcie cyfry siedem oraz sami na Twitterze napisali: nad Złotym Wybrzeżem formuje się burza i wygląda na to, że może padać siódemkami, co potwierdza nam, że w następnym sezonie burza będzie właśnie w kształcie siódemki zamiast okręgu. Robi się jeszcze dziwniej po usłyszeniu, że w Fortnite będziemy mogli grać jako złoczyńca. Okazuje się, że w Nowym chapterze po pokonaniu bossa zamiast dostawania mitycznego przedmiotu będziemy się w niego zamieniać. Brzmi to niesamowicie ekscytująco, jako iż w przeszłości mogliśmy zamieniać się w wszechmocnego Duma, Godzillę lub Supermana. Jednakże najciekawszy jest przeciek mówiący o powrocie Króla Lodu jako bossa w rozdziale siódmym. W jaki sposób nasz dawny wróg z chapteru pierwszego powróci i finalnie stanie się bossem na nowej wyspie. A ja bym sobie życzył, żebyśmy w końcu poznali jego prawdziwe imię. Aczkolwiek to nie wszystko, bo czeka nas jeszcze mnóstwo kolejnych nowych funkcji, jak latanie, surfowanie czy proste budowanie. Na ten moment nie mamy odnośnie tego żadnych szczegółów, lecz dowiedzieliśmy się o tym dzięki zlikowanemu przedwczesnemu gameplayowi. Co więcej, możemy się spodziewać powrotu znienawidzonego craftowania, który moim zdaniem był jedną z najlepszych mechanik w całej historii. Wraz z nową mapą nadchodzi także sezon świąteczny oraz Festiwal Zimy dwa tysiące dwudziesty piąty. To zdecydowanie za wcześnie, żebyśmy mieli jakieś kluczowe informacje, natomiast wiemy jedno, klasyczne itemy jak lodowe stopy, lodowe granaty czy świąteczne prezenty powrócą. W dodatku tryb Reload otrzyma zupełnie nową mapę. Będzie ona miała nazwę Piper Boot i będzie to specjalna zimowa mapa idealnie na festiwal zimy i święta w grudniu. Naturalnie jak co roku powróci świąteczna kabina z prezentami, w których powinna znaleźć się zimowa wersja Hatsune Miku. A ja nie mogę uwierzyć, że dzielą nas dosłownie dni od kolejnego Prime'u Fortnite'a. Przy okazji poznaliśmy prawdziwy plan Homera oraz mrocznej obecności na zniszczenie świata Fortnite, któremu wraz z Jonesim i Nadzieją będziemy się starali zapobiec. A całą fabułę Simpsonowego sezonu dokładnie omówiłem w filmie dostępnym tutaj i koniecznie musicie ją poznać przed sobotnim live eventem.